Hej moi drodzy, wczoraj byłam w kinie na tym arcydziele, jakim jest Puchatek, Krew i Miód dwa. Tak, i porozmawiajmy sobie dzisiaj o tym. Chciałabym porównać pierwszą i drugą część, ponieważ musimy zrobić recenzję z tego filmu, bo to jest po prostu jakiś ewenement, co tam się zadziało. Więc jeżeli jeszcze nie oglądaliście tego filmu, a wiecie, że, wiecie, że będziecie szli na to do kina, to mogą się tutaj znaleźć spoilery, ale ja też staram się Wam od podszewki po prostu pokazać, czym różni się film jeden, a czym różni się od filmu dwa, ponieważ ja idąc na to do kina szłam na kontynuację jedynki, a mam wrażenie, że z jedynką to wspólnego nie miało tak naprawdę nic, a fabuła została, została po prostu zmieniona. Już nie mówiąc o głównych postaciach, aktorach, po prostu wszystkim. Tak, i właśnie Wam teraz powiem, co tam się właściwie stało. Słuchajcie, pierwsza część skończyła się tak, że było to starcie tego Krzysia z, z misiem Puchatkiem i finalnie Krzysiu przeżył jako nieliczna postać, a te spory miały się dokonywać rozwiązania w następnych częściach. I pewnie pomyślicie, że to co w następnej części, co się właściwie zadziało? Otóż nic, ponieważ Krzysiu został zagrany przez innego aktora, już nie mówiąc o tym, że Puchatek nawet nie przypominał Puchatka z pierwszej części. Tak, no ale dobra. Ogólnie chodzi o to, że wszystko zostało zmienione. Nie wiem, czy to ma tego samego reżysera, bo chyba wątpię. Aktorzy, czyli cała obsada została zmieniona. Kubuś Puchatek to zupełnie inny kostium, zupełnie inna historia tego, czym właściwie jest. Ogólnie bardzo wiele niedomówień w tym filmie. Pierwsza część naszego Krew i Miód leci sobie w, tele, w telewizorze, w tym filmie w dwójce i jest ona ogólnie w tle. I jest ogólnie tylko taką historią, co się przydarzyło Krzysiowi, jak zostało zinterpretowane i nagrane w kinie. A to nieprawda, bo teraz prawdziwa ta historia jest przedstawiona właśnie w drugiej części. Jestem ciekawa, jak z kolejnymi częściami, bo na, dwóch, na dwóch się nie skończy i będzie na pewno więcej. Jestem po prostu ciekawa, czy też zostanie zmieniona obsada i główna postać, czy to już będzie kontynuacja. Dla jasności chcę Wam teraz pokazać, jak wygląda Puchatek i Prosiaczek, bo mieliśmy tylko dwie postaci zwierzęce w pierwszej części i wyglądały one tak.
Natomiast w drugiej części został pokazany również prosiaczek, który zginął w pierwszej części, ale przeżył. Jest on też już w drugiej części. Zupełnie inaczej wygląda, ale to nic, nieważne, on żyje. Co prawda umiera w pierwszych minutach filmu, ale jest prosiaczek i jest sowa. Miałabym tu trochę pewnych, yy, czy ona jest na pewno sową, ale okej, mówią, że to sowa, to niech będzie sowa. Oraz tygrysek, który wygląda jak Puchatek, tak właściwie, ale mamy, na, mamy cztery postacie. Zobaczymy, ile będzie w trójce, ale teraz wam pokażę, jak wyglądają, bo jest różnica, okej? Jest różnica. Moim zdaniem też cała koncepcja filmu została zmieniona, ponieważ w pierwszej części ten nasz Puchatek i Prosiaczek tak, no nic nie mówili, chodzili dosyć powoli, byli takimi cichym, cichym, cichymi killerami. A tutaj w dwójce mam wrażenie, że oni są po prostu, mają jakieś, nie wiem, moce, bo gdzie się nikt nie, gdzie się ktoś nie odwróci, oni po prostu są. Nie mamy prawa po prostu uciec przed nimi, bo spojrzycie w lewo prosiaczek, w prawo Puchatek. No nikt nie przeżyje. W naszej drugiej części zdecydowanie tutaj stery przyjmuje pan Sowa, który też niesie duże spustoszenie, ale sami ocencie własnym okiem, bo no pozostawię to bez komentarza. Hmm. Nie wiem też jak wam, ale mi się osobiście ciężko oglądało, gdy Krzysio z części drugiej no niczym nie przypominał Krzysia z części pierwszej. Pozwólcie, że posłużę się notatką. W części pierwszej zagrał Nicole Leon, Nikolaj Leon, a w drugiej Scott Cambers. No, możecie sobie zobaczyć obsadę, ale oni naprawdę nie są podobni. I chyba każdy, kto był w kinie, to by się raczej zorientował. Więc raczej zamysłem reżysera nie było to, żeby udawać, że to jest Krzysio z pierwszej części. Raczej chodziło, żeby właśnie pokazać, że ta druga część jest prawdziwą historią, a to, co oglądaliśmy w pierwszej, to jest tylko to, co zostało nakręcone na podstawie przeżyć naszego głównego bohatera, który przeżywa teraz traumę, chodzi do terapeuty, jest, podlega hipnozom, tak, przerabia traumę, tak jak pani z pierwszej części. Okej, na ten moment mamy zmienioną fabułę, zmienioną obsadę, zmienioną historię. Ogólnie nieudana kontynuacja odbiegająca całkowicie od fabuły z pierwszej części. Co chyba najbardziej mnie zirytowało, to zmieniony sens całej problematyki filmu, a mianowicie tego, czym właściwie jest Puchatek. Nie wiem jak wy, ale ja idąc na pierwszą część, na początku myślałam, że to są mordercy, nie chcę, żeby YouTube.
W maskach Puchatka i Prosiaczka, a okazało się, że nie. To są przyjaciele Krzysia, którzy zostali po prostu zostawieni i stali się po prostu źli, zjedli Klapouchego. W drugiej części mamy zaprzeczenie tej teorii. To nie było tak i uwaga, tutaj będzie spoiler, bo właśnie mam wrażenie, że odnośnie tego dotyczy cały ten film, druga część, więc możecie przeskipować. Uwaga! Puchatek jest bratem Krzysia. Ponieważ te monstra i te zwierzęta z lasu stumilowego to są nieudane eksperymenty, połączenie człowieka i zwierzęcia i powstało właśnie takie monstrum, które zabija. Ogólnie możecie się ze mną nie zgodzić, ponieważ pierwsza część miała masę, masę krytyki, miała ogromną krytykę, ale ja uważam, że ona jest sto razy lepsza od tej drugiej. Ta druga jest jakaś fantasy, science fiction, te postacie są tak komputerowo zrobione, ta krew taka komputerowo wypływająca. No jest po prostu strasznie nieudane według mnie. Szczególnie, że budżet był absurdalnie wyższy od tego, co było na początku. I tutaj chciałabym się posłużyć, ponieważ w pierwszej części sto tysięcy dolarów, około trzysta dziewięćdziesiąt trzy tysiące złotych polskich. Film zarobił pięć milionów dolarów, czyli dwadzieścia milionów na polskie. Więc niesamowity sukces mimo takiej krytyki. Natomiast drugi film, Krew i Miód, to cztery miliony polskie budżetu, który został włożony w skład, wkład w ten, w ten film. Zysku jeszcze nie obliczymy, bo dopiero co wyszedł, dopiero co była premiera. Szczerze mówiąc, jeżeli widzieliście pierwszą część i uważacie, że jest fatalna, to nie macie po co iść na drugą, bo szkoda waszego czasu, naprawdę. Ja myślę, że na ten film można iść, jeżeli chcecie się, nie wiem, pośmiać z znajomymi, chociaż nie robiłam tego w kinie, bo będziecie przeszkadzać innym, ale myślę, że tylko tak można obejrzeć po prostu ten film. Bo ja nie wiem, kto tam... Powiem tak, byłam w sali, to połowa sali wyszła, a druga połowa siedziała w telefonie, więc to jednak chyba o czymś świadczy. Dobra, ja idąc na ten film nie spodziewałam się jakiegoś mega wow, ja przynajmniej liczyłam na jakieś dokończenie tego, co było ostatnio, skoro już, skoro już byłam na tej pierwszej części w kinie. Wypadało pójść na drugą, ale wiecie, ta druga nie jest takim dokończeniem. Wiem, że mają wyjść kolejne części i szczerze mówiąc nie wiem, czy no, chyba nie pójdę już na kolejne, może obejrzę na internecie, ale Słabo to wygląda, bo tak będą kolejne części i było to powiedziane wprost w kinie po nawet niecałej minucie napisów. Przekazał to nam pan Sowa, który ma jakiś dar po prostu wskrzeszania postaci, więc skoro on wskrzesza, to może to ta historia może iść po prostu jeszcze w siedem kolejnych części. Mam wrażenie, że próbowali zrobić z tego trochę takiego Chuckiego, tylko że tego Chuckiego dało się oglądać, a tutaj trochę średnio. Dobra, to chyba wszystko, co chciałam powiedzieć, ponieważ przekazałam wam moje odczucia po tym seansie. Możecie jeszcze i wy iść zobaczyć, obejrzeć, więc nie chciałam spoilerować. Nie wiem, może opowiem coś kiedyś o filmach, które były fajne, bo tutaj to tak średnio. A w tym momencie z wami żegnam. Jeżeli ktoś posłuchał, dziękuję za obejrzenie. Jeżeli byliście na tym filmie albo chcecie iść, dajcie znać, co w ogóle myślicie. Dziękuję, się z wami żegnam, pa, pa.